Dzień dobry. Kolejna niedziela, moi drodzy. czternastego lipiec. I cóż, ostatnia trzysetka sezonu. A więc, no już się chyba powtórzę, kiedy to zleciało. Naprawdę, momentalnie. Mam wrażenie, że słuchajcie, z roku na rok to jakoś szybciej biegnie. To jakaś chyba taka stara prawda, nie? Że im człowiek starszy, <laughs> tym szybciej czas biegnie, eee, moi drodzy. Ale wracając, wracając do lotów, czyli co, trzysetka dzisiaj, a zakoszowaliśmy pięćdziesiąt trzy gołębie. Eee, I wiecie co, poszły piąta, muszę zerknąć jeszcze, nie chcę was wprowadzać w błąd. Eee, piąta, piąta coś, ale kurde. Piąta czterdzieści pięć wydaje mi się, ale dobra, sprawdzę jeszcze raz i, a, i wtedy a, powiem Wam dokładnie. A jeśli chodzi o warunki pogodowe, no to wygląda to, słuchajcie, naprawdę przepięknie dzisiaj. A, gdzieś troszeczkę chmureczek, po trasie deszczu nie widać, a, ale powiem Wam, że wczoraj, przedwczoraj masakra, po prostu cały czas jakieś deszcze, burze, a, tragiczna pogoda, a, jeśli chodzi o lato, lipiec. Eee, dzisiaj no fantastycznie, e, więc cieszę się bardzo, że się wypogodziło. E, I co, słuchajcie, aha, herbata już tutaj przygotowana standardowo, moi drodzy, tylko zobaczcie, teraz, e, teraz robimy już takie wiaderko e, za każdym razem e, i taka herbata już idzie do e, i młode też dostają, tu jest akurat dzisiaj na drogi oddechowe, e, więc i oczywiście standardowo już miód, cytryna. E, za chwileczkę jeszcze w, w, e, doleję e, Belgasol, myślę, e, dzisiaj. Belgasol albo to Jamin, e, wiecie, zawsze, zawsze, e, zawsze mieszamy e, te produkty. Czasami dajemy też je łącznie, trochę tego, trochę tego. E, no i to tyle. E, przy okazji proszę zerknąć. Zawsze też troszeczkę, <laughs> troszeczkę ziółek sama podpijam e, standardowo. A więc słuchajcie, też zawsze prozdrowotnie tutaj przy okazji lotów działam dla siebie. A, i tyle, moi drodzy, tytułem wstępu. Jeśli chodzi o wiatr, jeszcze Wam powiem, wiatr dzisiaj południowy spychający do morza. Ogólnie w tym sezonie właśnie te wiatry takie, no często właśnie spychające, spychające w kierunku morza. A dobra, jeśli chodzi o jakieś podsumowania, to, to jeszcze będzie czas. Na ten moment, moi drodzy, wystarczy. Zbliża się godzina dziewiąta, tyle Wam jeszcze powiem. A po dziesiątej, a po dziesiątej będziemy dziś tutaj powolutku już sobie zerkać w niebo, także do usłyszenia. No i słuchajcie, mamy gołębie pierwsze.
No.
Trzy sztuki.
No.
A i znowu, i znowu nas, kurde, e, prawie zaskoczyły, ale prawie.
Kurde, ja przyjeżdżałem tam, gołębie siadają.
Dobra, widzę dwa następne.
Ja wiem, ja wiem, bo ja z Andrzejem gadałem. Dobra, ty, bo gołębie siadają, wiesz co, później zadzwonię.
Widzę dwa następne. O, i kolejne, dobra.
Chodź, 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 chodź.
Trzy.
No. Halo?
No słuchajcie, myśleliśmy, że będą gdzieś tam koło dziesiątej, ale okazuje się, że jest przed dziesiątą.
No pięć na osiem czy sześć, nie wiem.
A
No.
nie mam zegarka, zaraz, zaraz zerkniemy sobie. Dobra, dwa kolejne, trzy. Ła.
Chodź, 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 chodź.
No to będzie ekspresowa. Słuchajcie, kolejne są, nie no. Co tu się dzieje, Krzysiek?
Nie wiem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
No pięknie zbombardowały, słuchajcie. Na tej ostatniej trzysetce. Dobra, pogubiłam się w liczeniu. Chyba czternaście, myślę, powinno być. No zaraz zobaczymy. Ale słuchajcie, jakoś tutaj od morza moim zdaniem idą. Czyli ten wiatr południowy, myślę, zrobił robotę. Zobaczymy. Ile jest?
trzynaście gołębi w minutę.
trzynaście, no a ja mówiłam czternaście, trzynaście jednak.
Ale numer ty.
No numer niezły. Nieźle, nie dużo nam brakowało, żeby znowu co? Przegapić, bo, bo standardowo tutaj
Kurde.
sobie chodzimy. Krzysiek jeszcze był na grzybach. Zdążył tak naprawdę przyjechać. A, chodź.
Chodź, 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 chodź.
Okej, czternaście. No to ja nie wiem, czy wyłączać, czy co robić.
piętnaście po trzy następne.
Dobra, i jeszcze są.
Pierwsze?
Nie wiem, to jego nadgoniłem, czy nie, dopiero się ustawił. Patrz, nie wiem. No, na razie. Chodź, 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 chodź.
No słuchajcie, ekspresowo to idzie. O, i kolejny, ale z tyłu. Z tyłu gdzieś tutaj. Z kierunku nie idą na pewno. Dobra, jest kolejny. Ale na jakim tempie one zalatują, co? Nawet ich nie widać.
A widać, że się spieszą teraz do głębi.
Tak, tak, pędzą naprawdę. No, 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 no.
Są dwa następne. Ale z góry gdzieś, kurde, z tyłu. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Dobra, słuchajcie, chciałam skoczyć do gołębnika, ale... Ale cały czas lądują gołębie. Jest kolejny.
O, dobra. Wyłączyłeś tamto?
I jest następny. Tak mi się wydaje. Chociaż może nie. Słuchaj, idź to wyłącz. Zobaczcie, szybko zerkniemy na lawendę. Cudownie wygląda. Tyle motyli. Ale już czas na nią będę ścinać w tym tygodniu. Także o, jest kolejny gołąb. No chyba. Myślę, że coś koło połowy będzie.
Dobra, chyba coś jeszcze idzie. O, dwadzieścia cztery, słuchajcie. Czyli jest e, blisko, chyba coś siada, dobra. Dobra. A, czyli tak. Roczna samica, moi drodzy. E, samiec dwulatek. E, samica pięćdziesiąt pięć. E, ona, słuchajcie, w zeszłym tygodniu była pierwsza. E, wcześniej też była pierwsza, teraz trzecia. E, I powiem wam, że to jest samica po, e, po tym Darka Marciszewskim siedem dwa zero dwa. E, też jakoś fajnie się tak obudziła i, i mówię, same, same e, czołowe konkursy robi. E, znowu roczna. E, tutaj czterolatka. No ale tak jak widać, rocznych sporo, moi drodzy. E, w czołówce. Okej, ekspresowo to idzie, po prostu ekspresowo. Ech, dobra. O, słuchajcie, tutaj już mam też lawendę, tak jak widać. Eee, o, zero dwa oczywiście też jest. Eee, ale zobaczcie, tu już lawenda wisi. Porobię takie właśnie wiązaneczki i będą tutaj porozwieszane standardowo po całym gołębniku, zresztą po wszystkich gołębnikach. E, I słuchajcie, e, oczywiście dla tych, którzy e, w tym tygodniu, jak zetnę lawendę, pojawią się w sklepie Intergołąb, e, to też będą mogli sobie takie lawendy podbierać, e, tak jak to było e, wcześniejszymi laty, czyli rok temu, dwa lata temu, e, też już tą lawendę sobie odbieraliście. E, I chyba coś siada, moi drodzy. Tak mi się wydaje? Tak. Jest o siedem osiem. Samiec nasz. Yy, czteroletni. Okej. dwadzieścia sześć. Słuchajcie, jeszcze dwadzieścia siedem, jeszcze jeden i będzie, i będzie przepołowione. Ekspres, po prostu ekspres. No dobra, mamy, mamy, dobra. dwadzieścia osiem. Ja pierdzielę, no nie spodziewałam się. Eee, no umawialiśmy się, <laughs> kurde, umawialiśmy się, że gdzieś tak koło dziesiątej się zbierzemy. Eee, i będziemy sobie tutaj zerkać. I kolejny gołąb. Eee, I tym sposobem też powiem wam, że o, do minerałów, słuchajcie, się tutaj dobrały.
I tym sposobem szwagier nie zdążył na dzisiejszy lot. Tyle chciałam wam jeszcze powiedzieć. I, i co wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam wam powiedzieć, że w tym tygodniu, w tym tygodniu gołębie były naprawdę e, bardzo słabiutko karmione. E, widzieliśmy, że ten wiatr ogólnie do morza. E, gdzieś tam po trasie też być, mógł być właśnie wspomagający delikatnie. A więc powiem wam, cały, cały sezon, e, cały sezon walone naprawdę tak e, mega, mega, mega. A teraz zostały nam już te dwa loty, więc już e, troszeczkę, troszeczkę ograniczyliśmy, ograniczyliśmy e, karmienie. I no dobra, i tyle, moi drodzy, na ten moment. Idę sobie popatrzeć jeszcze, bo przepiękna pogoda, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. E, przyjemnie się ogląda ten dzisiejszy lot, e, więc, więc jeszcze sobie tam troszeczkę zerkniemy. Ale gołębi jeszcze raz. trzydzieści, no dobra, no trzydzieści jeden. Okej. Jeszcze sobie. I trzydzieści dwa. Ja pierdzielę. Jeszcze jeden i zostanie nam równa dwudziestka. Okej. No właśnie. dwadzieścia jeden gołębi brakuje. No. trzydzieści dwa. Okej. Kochani, i gołębi w gołębniku już jest yy, czterdzieści czy powyżej czterdzieści. Mały przerywnik, słuchajcie, bo nie zdążyliśmy nawet zjeść śniadania. Będzie jajecznica na kurkach. Powiem wam, że kurek po prostu w tym roku jest ogrom. A myślę, że innych grzybów będzie, z innymi grzybami będzie podobnie. I, i właśnie robi się jajeczniczka. I słuchajcie, mój po prostu mega sposób. Blanszuję je na patelni na wysokiej temperaturze, aż wyparuje woda. Odrobina masełka, do tego jajeczko. E, przepraszam, jeszcze troszeczkę cebuli e, najpierw, a jak ta woda już odparuje, e, z tym masełkiem e, i do tego na koniec jajeczko, rewelacja. Te kureczki są e, po takim blanszowaniu. Słuchajcie, ja wyrzucam je po prostu takie mokre, e, wyrzucam je na patelnię e, i one też, słuchajcie, puszczają troszeczkę wody swojej, więc tutaj żadnej wody nie dolewam absolutnie. E, Czekam, aż to odparuje. Słuchajcie, rewelacja po prostu. Rewelacja. Kiedyś, kiedyś robiłam to inaczej, blanszowałam je normalnie w, w garnku z wodą, a teraz, teraz to jest takie szybciutkie blanszowanie w niewielkiej ilości wody, tak jak widać na patelni, a po odparowaniu troszkę masełka, cebulki, jajeczko i jest rewelacja.
No dobra, i słuchajcie, zerkamy sobie szybko pięćdziesiąt gołębi na zegarze, brakuje tylko trzech. A dziewiąta czterdzieści siada teraz ten ostatni. Co prawda mega spóźniony, bo był typowany do Inter. Aha, kurde, jeszcze nie zerknęłam właśnie, jak to Inter wyszło. Na pewno pięćdziesiąt pięć była w Inter, na pewno dziewięćdziesiąt jeden widziałam w Inter. Zobaczymy, jak tam dalej z tym trzecim będzie, ale dobra, moi drodzy. Szybko pędzę kończyć śniadanie, bo słuchajcie, jesteśmy tak w połowie śniadanka, a jajeczniczka z kurkami już zjedzona, ale jeszcze muszę kawkę dopić na spokojnie, bo dzisiaj znowu wszystko w biegu. Na pewno coś Wam jeszcze, moi drodzy, tutaj opowiem odnośnie lotu dzisiejszego. Zobaczymy w ogóle, no mamy, mamy dopiero jest przed dziesiątą, więc zobaczymy, czy, czy nam się to skompletuje jeszcze dzisiaj, jak to będzie wyglądać. Także do usłyszenia, pozdrawiam, dobry lot. No i witajcie, kochani, jesteśmy już po ostatniej trzysetce sezonu. Lot szybki, a tak jak widzieliście, gołębie nas no, znowu zaskoczyły, ale, ale na szczęście udało się nagrać. I, i cóż mogę powiedzieć, na pewno usiadły pięknie, przede wszystkim no, w skupisku ogromnym. To już pomijając też te warunki, bo jednak wiatr był wspomagający, ale i tak, i tak słuchajcie, był fajny lot. Jesteśmy na pewno bardzo zadowoleni. Trzeba też dodać, że słuchajcie, no już powoli końcówka sezonu, więc gołębie też, też już, słuchajcie, są, są na pewno zmęczone. No ale fajnie, fajnie to wyszło. I słuchajcie, mam tutaj ze sobą, chciałam Wam pokazać samicę, tą pięćdziesiąt pięć, która dzisiaj siada trzecia. W zeszłym tygodniu siada pierwsza, dwa tygodnie temu też pierwsza i wcześniej, nie pamiętam, który to był lot dokładnie, też usiadła, słuchajcie, pierwsza. Więc i słuchajcie, na dwanaście lotów tylko dwa konkursy zgubione. Więc powiem Wam szczerze, no to jest dwulatka, taki ciąg do gołębnika. Mega się cieszę, zobaczymy, zobaczymy, co tam będzie się, słuchajcie, działo z tym gołębiem dalej, ale na tą chwilę jestem bardzo zadowolona i tak jak Wam wspominałam, to jest samica po, po gołębiu Dar Darka Marciszewskiego siedem dwa zero dwa, po tym, którego mieliśmy pożyczonego w rozpłodzie i po naszej szali, także no fajna mieszanka. No i co, już charakterystyczna też widać, tak jak większość tych gołębi tutaj od Darka czy po Darka gołębiach, właśnie taka pstra, słuchajcie, z białymi, z białymi lotkami. Także fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Podoba mi się to, jak sobie radzi oczywiście. I jeszcze dodam Wam, że słuchajcie, ten samiec, który usiadł dzisiaj drugi, ten dziewięćdziesiąt jeden, to jest jej, jej partner. Co prawda z innej rodziny, ale akurat słuchajcie, i on też fajnie, bardzo fajnie leci, bo w tym sezonie zgubił tylko trzy konkursy i też ogólnie właśnie w czołówce. Jeden z lepszych samców naszych, także fajnie.
I tyle, moi drodzy. Dzisiaj, cóż Wam mogę powiedzieć? Myślę, że na jakieś podsumowania przyjdzie jeszcze czas. Mamy jeszcze pięćsetkę, mamy jeszcze maraton. Odwrotnie, najpierw maraton, później pięćsetka, więc dwa loty, które, na które tak naprawdę jeszcze bardzo, bardzo czekamy. Gołębie tak naprawdę były przez cały sezon no, mocno ładowane po to, żeby na tej końcówce coś pokazać, więc mam nadzieję, że, że tak faktycznie będzie i że to przyniesie właśnie wymierny efekt. A także cóż, moi drodzy, dzisiaj tyle ode mnie dla Was. Widzimy się na pewno na kolejnym locie. Coś mi z tyłu głowy chodzi, że coś miałam Wam jeszcze powiedzieć, ale, ale teraz chyba sobie nie przypomnę, więc mm, cóż. Dobry lot, moi drodzy, i widzimy się na pewno za tydzień.